Holandia, szokujące wystąpienie Thierry'ego Baudeta w parlamencie. Pandemia to plan zniewolenia ludzkości. Szokujące przemówienie Thierry'ego Baudeta o dokumencie z dwa tysiące dziesiątego roku. Holenderski polityk demaskuje Fundację Rockefellera i plan globalistów. Pod filmem zamieściliśmy tłumaczenie słów Thierry'ego Baudeta z przemówienia w parlamencie. W dwa tysiące dziesiątym roku Fundacja Rockefellera, jedna z najbardziej wpływowych organizacji pozarządowych na świecie, opracowała scenariusze przyszłości technologii i rozwoju międzynarodowego. W tym raporcie Fundacja Rockefellera opisuje scenariusz kroku blokady. Opisuje to zbliżającą się globalną pandemię i jej następstwa. Według tego scenariusza, i mam go tutaj ze sobą, Chińczycy mają zacząć od obowiązkowej kwarantanny dla wszystkich obywateli oraz natychmiastowego i niemal hermetycznego zamknięcia wszystkich granic. Przywódcy państw z całego świata umacniać mają swoją władzę za pomocą przepisów, regulacji i ograniczeń. Od mandatów za maskę po kontrolę temperatury ciała przy wejściach na dworce kolejowe, samoloty, budynki, to wszystko tutaj jest opisane. Jednak na tym się nie skończy, zgodnie ze scenariuszem Lockstep czeka nas o wiele więcej. Nawet po zakończeniu pandemii autorytarna kontrola i inwigilacja obywateli i ich działań pozostanie, a nawet nasili się. W tym raporcie z dwa tysiące dziesiątego roku sugerowali nawet blokady klimatyczne, o których teraz zaczynają mówić. I teraz cytuję: aby chronić się przed problemami, które stały się coraz bardziej globalne, od pandemii i międzynarodowego terroryzmu po kryzysy klimatyczne i rosnące ubóstwo, przywódcy z całego świata zyskają coraz więcej władzy. Raport przewidywał również, niestety, jak ludzie zareagują na te środki. Tak jak teraz, kiedy ludzie wiwatują, gdy są zaszczepieni, publikują zdjęcia w mediach społecznościowych i błagają o koronapaszport przewidywany w scenariuszu Lockstep, a idea bardziej kontrolowanego świata zyskuje powszechną akceptację wśród ludności. Obywatele dobrowolnie zrezygnują z części swojej suwerenności i prywatności w zamian za więcej bezpieczeństwa i stabilności. Obywatele będą bardziej tolerancyjni, a nawet chętnie poddadzą się odgórnemu zarządzaniu i nadzorowi. Przywódcy narodowi będą mieli większą swobodę narzucania porządku w sposób, w jaki go postrzegali. Przewidywali, że doprowadzi to do powstania cyfrowego paszportu. W dwa tysiące dziesiątym roku Fundacja Rockefellera nie mogła całkowicie przewidzieć obecnego postępu technologicznego, ale już wtedy myślała, że zaostrzony nadzór doprowadzi do identyfikacji biometrycznej dla wszystkich obywateli. Obecnie jest to już wprowadzone do naszych paszportów. Według Fundacji Rockefellera zajęłoby społeczeństwu trzynaście lat, aby mieć dość ilości kontroli i absurdalnych fantazji władz rządzących. Mam nadzieję, że Fundacja Rockefellera nie ma racji w tym względzie, wszystkie ich przewidywania się sprawdziły, ale mam nadzieję, że się mylą w tym względzie. Mam nadzieję, że nadejdzie taki moment, że się obudzimy, że uznamy to za zbiorową psychozę, że zamknięcie całego kraju, połowy świata na jeden i pięć dziesiątych roku z powodu odmiany grypy jest szalone. Że chodzenie z tą głupią, bezużyteczną maską to szaleństwo. Że dostosowujemy się do tych zupełnie bezsensownych zasad dystansowania się. Że widzimy, że nasze biznesy, nasze życie społeczne zostały zniszczone. Że wstrzymywaliśmy skuteczne leki podstawowe, takie jak Ivermectin, tylko po to, by jak najszybciej nadać tym eksperymentalnym zastrzykom status zatwierdzonej szczepionki.
Że teraz dyskutujemy o tym, jak infekcje spadają, podczas gdy dokładnie to samo wydarzyło się w zeszłym roku, jak to się dzieje co roku i że to się powtórzy, nadchodzi jesień i pojawiają się nowe infekcje. A teraz udajemy, że dzieje się tak z powodu COVID dziewiętnaście, podczas gdy to, co kiedyś nazywaliśmy grypą, całkowicie zniknęło. Ale co najważniejsze, mam nadzieję, że zdamy sobie sprawę, że pod pretekstem histerii wokół tej chińskiej grypy została zbudowana cała infrastruktura. Infrastruktura, która może być ponownie wykorzystana w dowolnym momencie z powodu dowolnego zdarzenia. Blokady, maski, dystans społeczny, koniec z podróżowaniem, brak uścisków dłoni, niedorzeczne, eksperymentalne restrykcje. Faza COVID była praktyką treningu posłuszeństwa. Nasz parlament i reżim Rutte przeszły to szkolenie z wdziękiem. Gratulacje. Klaus Schwab będzie z ciebie dumny. Globalistyczne plany mogą zostać zrealizowane i można zrobić kolejny krok w kierunku masowej inwigilacji i całkowitej kontroli. Tłumaczenie wykonał portal polandia kropka n l.